Pero magpaniudto
Sukad ngadto.
Bąbelek, co ty robisz? A?
Muuli to kuan ba
Ah, din kay siguro kay wala mo pa mga bata pag uli na wala man
<laughs> Tak, tatuś będzie nagrywał.
naman ani. Uli.
No. A gdzie ty idziesz?
Gutom-gutom naman. Mo mo to alas dose na.
No wstawaj, wstawaj. Gdzie tam za mikrofon?
Abi ko nagpak-lunch.
Wstawaj.
Pak naman. Maatol pak rin to.
Wstawaj.
Ko.
Daghang tao basta may hatag.
No, jest. Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski, Carmen Bohol, Filipiny, rajskie życie w Kurniku. Q and A dzisiaj. <laughs> Odpowiadam na wasze pytania. Także zapraszam na film. Dobra, zaczynamy, panie, panowie. Witam. A gdzie firanka, żeby synka zabezpieczyć przed komarami? Jak tak ciężko przechodzi? Firanka? Nie wiem, firanek nie ma na Filipinach, zasłony są, ale moskiterę ma już zamontowaną. Następne pytanie. Kiedy budowa domu? Jak będzie kasa, to i będzie budowa domu. Nie jesteśmy na razie na pobudowanie domu. To są dla mnie duże pieniądze. Kupić działkę i pobudować dom. Pierwszy etap jest taki, że musimy mieć działkę. Jak będziemy mieli działkę, to nie wiem, czy zdecyduję się zacząć budowę domu tak od razu, no bo to jest duży koszt. Etapami też nie chcę tego robić, bo będzie to trwać latami. Uważam, że lepiej po prostu odłożyć i za pieniądze, i za pierwszym, za jednym razem wszystko zbudować od razu, od początku do końca. Na razie na działkę zbieramy. Także tak to wygląda. Czy Timu wysyła do Kanady? Wiesz co, nie wiem, nie jestem z Kanady, więc nie wiem, ale wydaje mi się, że chyba tak. Co to za matka, jak nie da doku-, jak nie ma dokumentacji szczepień syna, kiedy i na co był szczepiony? I tu jest jeszcze podobne pytanie. Mariusz, bez obrazy, ale czy nie macie książeczki zdrowia dziecka, gdzie wpisane są szczepienia? Halo? Taki komentarz. Więc nie przypominam sobie, żebym w filmie, kiedy byliśmy na szczepieniu, mówił, że dziecko nie ma książeczki szczepień. Chyba nie mówiłem czegoś takiego, bo dziecko ma <laughs> książeczki szczepień i, i tak próbuję sięgnąć, sięgnąć pamięcią te parę dni wstecz. Mam sklerozę ciężką, ale nie mówiłem czegoś takiego. Dziecko ma książeczkę szczepień, wszystkie szczepienia są wpisywane i problem był, że to szczepienie, co robiliśmy prywatnie, pani przykleiła naklejkę, co to było za szczepienia i datę, a panie po prostu, które tam były, nie potrafiły tego odczytać, nie wiedziały w końcu, były zmieszane, czy powinny szczepić, czy nie powinny szczepić i, i, i co za szczepienia dziecko przyjęło, to sześć w jednym, nie? No, także książeczka jest, po prostu panie nie potrafiły przeczytać. Ojej, panie drogę, panie!
Jaka czysta ta woda w oceanie, wiesz co, Jolanta, bardzo czysta woda jest na Filipinach. Jest bardzo czysta, widać nawet naprawdę, pff, żeby was nie okłamać. No jak zanurzycie głowę tak w masce pod wodę, to myślę, że na te dwadzieścia pięć trzydzieści metrów to widać w dół. No. Wiadomo, że z góry, jak macie tą lustrę, lustro wody, no to nie, nie widzicie, może zobaczycie tak niewyraźnie do piętnastu metrów, nie? Może tam siedem, osiem, trudno mi powiedzieć, no ale to mówię, widoczność jest bardzo dobra. Chociaż zdarzają się takie dni, gdzie są na przykład, na Filipinach rzadko kiedy są te fale przy brzegu, nie wiem, czy zauważyliście, ale są, zdarzają się czasami fale, no i ta woda się troszkę zmąci i, i czasami jest tak, że spada ta widoczność tak do piętnastu metrów, ale to naprawdę, jak my żeśmy nurkowali, ja robiłem, nie wiem, nurka praktycznie codziennie, no po trzy, nawet cztery nurki się robiło dziennie, yy, przez długi czas, no to na palcach jednej ręki może bym policzył w roku, kiedy była taka zmęcona. No może dwóch rąk, to jest taka zmęcona woda, nie? Tak, Oli? Ale dzisiaj prysznic z tatusiem brał, mordeńka moja kochana tatusi. Tylko ja i on. <laughs> Pierwszy raz go pod prysznic, bo zawsze mu lejemy wodę i on tam siedzi w tej wodzie i się pluska. A dzisiaj po prostu poszedł na całego pod prysznic. Bąbelek mi tutaj się na kamerę patrzy, o jak się mu cieszy, ja już ten uśmiech, to ja już wiem, co to będzie. Że będzie zaraz brzu, za kamerę złapie i przewróci. No, powiedz coś. Powiedz coś, ty już, słuchajcie, wstaje, o wszystko się podpiera. Na początku podchodził tylko do stołu. I no, przy stole się, o, podpierał, nie? Smoczek poleciał. A teraz to po prostu podchodzi do wszystkiego, staje jedną rączką się trzyma, tak? Powiedz wszystkim, jak robisz ładnie. No, tak ładnie wstaje, tylko, tak, tylko boi się kroczkę zrobić. Dołapie się wszystkiego, wstaje. Ciężko go utrzymać. Ale powiem wam, że w sumie fajnie jest teraz, bo wcześniej to trzeba było go nosić na rękach, nie? A teraz po prostu trzeba tylko patrzeć na niego, żeby gdzieś tam nie poszedł, czy nie, czegoś nie zrobił, no bo i cały czas zamiatamy podłogę non stop. Podłogę zamiatamy dwadzieścia razy dziennie, bo tylko co zobaczy na podłodze, to od razu do buzi. Tak? Wszystko. Je. Tak? Vloger. Gdzie ty idziesz? No dobra, wstawaj. Wołaj Vanessę. Wołaj Vanessę. Nie, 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 nie. <laughs> Nie.
Wołaj Vanessa. Vanessa! Vanessa! Look at your brother! No. Tak, bąbelek? Mm. Zdrówko! Zdrówko!
Yes.
Vanessa przyniosła mu wody trochę, żeby mógł dotknąć. No dotknij tutaj, tutaj, o, w środek, popatrz. Chciałeś? Wsadź rękę. Wsadź rękę. O. Wow.
Oliver.
No. Okej, hold Vanessa.
Iligo na na nimo bi tanaw bibi. Sa bridge mga ulo. Tanaw sa bibi.
Obudził się o trzeciej w nocy, jak ja pracę skończyłem. I nie chciał zasnąć. Żeśmy do czwartej siedzieli razem z Daniką. Potem ja poszedłem spać, Danika <laughs> została. Ale jeszcze wrócę do tego oceanu, morza. Słuchaj, wiesz co? Piękna, czysta woda, ale uwierzcie mi, że czasami podczas nurkowania żeśmy znajdowali pampersy na koralach.
No. No.
No i śmieci się zdarzały, nie? Więc no wiadomo, jak my nurkowie mamy tak, że po prostu jak, jak coś widzisz, to, to zabierasz to, tak? Mamy te kieszenie dosyć spore, więc wszystkie te śmieci, plastiki czy coś tam po drodze się zobaczy, to się wkłada. No ale nie zmienia to faktu, że po prostu co niektórzy nie dbają o tą piękną naturę. No bo co jak co, ale Filipiny naprawdę mają piękne te morza, nie? Dobrze, mikrofon troszkę głośniej wziąłem, bo wydaje mi się, że za cicho mogło być. No nic, lecimy. Witam pana Mariusza, osiem lat na Filipinach, kupił ziemię, domek, na co pan czeka? Koniczynki wysyła tu kolega. Masz rodzinę, nad czym się zastanawiać? U szwagra mieszkasz i jeszcze go utrzymujesz, trzeba nie mieć rozumu, więc no już powiedziałem, że po prostu nie mam pieniędzy na to, żeby pobudować dom teraz. Eee, u szwagra mieszkam? Nie, nie mieszkam u szwagra, mieszkam u teściowej. Szwagier też tutaj nie mieszkał, tylko po prostu wrócił do domu w sumie na moją prośbę, żeby nam pomógł zbudować tą toaletę. No ale podobno w poniedziałek wraca z powrotem na Panglao, zobaczymy. Bo widzę, że się wziął za jakieś chałupnicze prace, to może po prostu nie chce wrócić i robi wszystko, żeby nie wrócić, nie?
Nie wiem, może mama go przycisnęła, żeby poszedł do roboty, żeby zaczął zarabiać jakieś pieniądze. Nie wiem, nie, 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 nie wiem, jak wygląda sytuacja. W każdym razie ostatnie parę dni jakieś chałupnicze prace wykonuje i no, nie wiem, może być tak, że nie pojedzie w poniedziałek. Ale zobaczymy. Czy u was są takie przepisy, że dzieci na plażach w pampersach nie mogą być moczone? Nie, nie ma takich przepisów. Wyobraź sobie, że na Filipinach to jeszcze jest troszkę wolności. Między innymi dlatego też dużo osób tu przyjechało. Nie dlatego, że w pampersach można wchodzić do morza, tylko jest wiele takich rzeczy po prostu. No nie utrudnia się ludziom życia, no. Chcesz wchodzić w pampersie do wody, to po prostu sobie zakładasz, wchodzisz i nikt ci e, nic nie powie, nawet nikt będzie się śmiał. E, Filipiny to taki bardzo wyrozumiały kraj, tolerancyjny i po prostu będą ci brawo bić, no. E, no wiele rzeczy jest takich. No, wspominałem wcześniej w filmach, nie? Nie wiem, jakiś inny przykład. E, poczekajcie, niech sięgnę w pamięcią gdzieś, bo umiem aż tak daleko sięgać, to jest problem. Na przykład, nie wiem, masz ochotę napić się browara, tak? Idziesz po prostu do sklepu, kupujesz browara, wychodzisz na zewnątrz, otwierasz i pijesz. I idziesz po ulicy, sobie pijesz tego browara i ci nikt nic nie powie. Że nie wolno pić w miejscu publicznym, czy coś takiego. Po prostu pijesz sobie i tyle, nie? No jest wiele takich rzeczy, no. Słuchajcie, jest dokładnie tak jak u nas w latach tam, nie wiem, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych było jeszcze, nie? Dokładnie tak samo. Wiele rzeczy można. Nie ma kart wędkarskich na przykład, nie? Możesz sobie iść na ryby łapać. Nie ma na przykład rozmiarów ryb, tak jak u nas wędkarze, tam nie wiem, dziesięć piętnaście centymetrów, zależy płotka czy coś tam. Tutaj po prostu czegoś takiego nie ma. Bierzesz taką rybkę, złapiesz centymetrową i możesz ją zabrać do domu. No, Filipińczycy zabierają, tak? I robią z tego jakieś te ich potrawy. Kinilaw na przykład, surowe ryby, nie? Jedzą, jedzą surowe ryby w takim occie z czymś tam. W sumie to jest dobre, te kinilaw. Maria, ty nie lubisz żadnych rad, a pytasz. Wiesz co, nieprawda. Lubię rady. Lubię. No, lubię rady. Dlatego pytam. Ale też to zależy, nie? Bo wiecie, rady, a hejtowanie to z-, czasami się pojawiają takie hejterskie rady, nie? No to takich nie lubię.
Ale lubię rady. Porady. Dobra, zastanawiam się, czy ja oglądam inny film. Dla mnie wszystko było jasne. Nie wiem, co z tymi ludźmi jest nie tak. Wiesz co? A nie, ja też mam czasami tak, że się zastanawiam, czy to na pewno mój kanał jest, jak <laughs> otwieram sekcję komentarzy, nie? Też tak mam, o co, o co tu chodzi. Eee, no ale tak jest czasami, no. Słuchajcie, mniej już jest teraz tego hejtu, dlatego że dużo osób po prostu powylatywało, nie? Bardzo dużo osób powylatywało i hejtu jest mniej. Tam było też takie pytanie, no jaka jest różnica dla mnie między hejtem a krytyką. Słuchaj, wiesz co, jeżeli ktoś na przykład, nie wiem, wejdzie i powie: Mario, nie wiem, głupio zrobiłeś, bo na przykład ja uważam, że jakbyś zrobił tak, to byłoby lepiej, ponieważ i po prostu rozwiną to, to co chcesz powiedzieć, dlaczego uważasz, że na przykład głupio zrobiłem, czy jestem głupi, tak? Jak to rozwiniesz i powiesz coś więcej, żebym ja po prostu mógł wiedzieć, o co, o co ci chodzi i wtedy mogę, wiesz, zastanowić się i przemyśleć sobie to, co napisałeś i powiedzieć, może, może jednak masz rację, może, nie, wiesz, wiecie, o co mi chodzi, no to, to, to jest krytyka, tak? Ale jeżeli ktoś po prostu wchodzi i mówi, ty głupku e, i, i tyle, no to, no to dla mnie to już jest hejt, nie? To jest po prostu ubliżanie mi, nie? Bo no jeżeli jestem głupi, no to powiedz dlaczego, tak? Ja, ja, słuchajcie, robię głupie rzeczy, ale nie uważam się za jakiegoś głąba kapuścianego, tak? <laughs> Uważam siebie za bardzo mądrego, inteligentnego mężczyznę. Dużo sobie mogę zarzucić, dużo rzeczy mógłbym lepiej robić, ale jeżeli chodzi o mnie personalnie, to nie uważam się za jakiegoś niemądrego. Smerfy Danika ogląda. <laughs> Co wy chcecie? Są dzieci, otoczenie inne, ludzie inni. Jakby go Mario nie wziął, może już by nie żył lub w jakiś e, parchach chodzi. Chwała mu za to, że go wziął. Co do Vanessy, to wasze dzieci są takie idealne. Nie mają kary, jak coś źle zrobi. Mario pocałuje Vanessę, a Danika jest inna. Ona tak uczuć nie pokazuje. Fajnie jest krytykować, ale popatrzcie, popatrzcie najpierw koło siebie. Pozdrawiam wszystkich serdecznie tutaj. Ewa, zgadzam się z, tobie, z tobą w stu procentach. Co do pieska, no wiesz, są podejrzenia, to subskrybenci z tymi podpowiadają, że ja po prostu ukradłem tego psa, no. Że on po prostu wyleciał gdzieś komuś z posesji na drogę, ja zobaczyłem biedny piesek, krzaki się schował, to zabrałem go i wsadziłem, no może tak wyglądało. No nie wiem, taka była sytuacja, tak? Wyskoczył na drogę, wystraszony, gdzieś tam pod drzewkiem w krzaczku się schował, no to go zabrałem, tak?
Eee, no ale wiem, w którym, z którego domu wybiegł, nie? Na pewno, bo, bo widziałem, jak mama jego z takim drugim małym czarnym pieskiem malutkim z tego samego miotu po drugiej stronie drogi stała i, i zawinęli się i wchodzili do, na tą posesję, nie? Także podejrzewam, że z tego domu. Także jakbym wziął go teraz i pojechał z nią tam, no to mógłbym oddać tego psa, ale nie chcę. Co tu jeszcze było? A co do dzieci yy, Vanessy i Daniki, no Danika jest taka, że ona yy, nie pokazuje tak uczuć, yy, a już na pewno nie przed kamerą. To na bank. Yy, no wiecie, ja jestem z Daniką dwadzieścia cztery na dobę. Jakbym widział, że coś jest nie tak, to bym powiedział jej, zwrócił jej uwagę. Eee, a tego nie robię, po prostu jest okej. Wydaje mi się, że dobrze się opiekuje Vanessą. No, no mówię, jakbym miał coś jej do zarzucenia, to mi powiedział. A Danika taka wstydliwa, nie. Ona w ogóle jak się kamera odpala, to też inna jest, tak mi się wydaje, że już w ogóle się wtedy zamyka sto procent. I tak nie jest tak bardzo otwarta. Wstydliwa, ukrywa się, boi się własnego cienia. Jak odpalę kamerę, to już w ogóle. Mario, ostatnio co oglądałeś ten mały domek, dlaczego nie mogłeś w niego za-, nie, nie mogłeś go zamieszkać? Wiesz co, ten domek był zaraz przy barze, się okazało, że jest bar, pełno studenckich apartamentów dookoła, no po prostu głośno byśmy mieli. Nawet jak zamknąłem te drzwi, to na live'ie mówiłem, jedne i drugie drzwi zamknąłem, żeby zobaczyć, czy będzie słychać tą muzykę, no i głośno jest w środku, nie? Więc no ja nie chcę, ja potrzebuję też spokoju, czy nagrać, cały czas będę miał copyright claim. Jak będę mówił, a w tle będzie jakaś muzyka, no to zaraz mi YouTube będzie demonetyzował, nie? Nie będę mógł wyjść przed dom, nic nagrać, ale spokojnie, może coś znajdziemy. No właśnie, jeżeli chodzi o język, czy mi się zdaje, czy do Oliwierka mówisz tylko po polsku? Ja mówię po polsku, ale zdarza mi się mówić po angielsku też, żeby Danika zrozumiała, co ja do niego mówię, ale wydaje mi się, że to jest błąd. I ostatnio pracuję nad tym, żeby w ogóle nie mówić do niego po angielsku tak, żeby ona nie musiała, żeby nie musiała rozumieć tego, o czym ja mówię, tak? Bo ja zwracam na to uwagę, żeby po prostu ona wiedziała, co ja do Olivera powiedziałem, ale po co ma wiedzieć, co ja do niego powiedziałem, nie? Więc więcej do niego mówię po polsku, Danika mówi do niego po angielsku i Bisaja.
Ale on mówi już tak, tak, nie. Mama, tata, nie. Mówi, daj, daj, bo takie, znaczy, po, mówicie, polskie wyrazy, tak? Babcia po filipińsku. Babcia też mówi po filipińsku tylko i Bandon też po filipińsku tylko mówi. Wiecie co, ja mówię do niego dużo po polsku, ja z nim rozmawiam, tłumaczę mu, opowiadam mu jakieś historie po polsku, bajki mu opowiadam. On słucha, chodzi o to, że Danika z mamą i z Mandonem, oni dużo mówią do niego po filipińsku. Tak, bo mieszkamy tu, Marina i Bandon nie potrafią po angielsku, więc mówią po filipińsku, tak? I dużo mówią, ostatnio nie, no bo się nie odzywają, tak? Ale normalnie mówią dużo. No i on po prostu więcej będzie słuchał tego filipińskiego niż polskiego, tak? Więc ja staram się jakoś nadrabiać jakimiś bajkami, puszczam mu na przykład polskie bajki. Teraz na przykład, słyszycie? Danika mu też puszcza polskie bajki, czy opowiadam mu bajki. No mówię, tłumaczę mu po polsku. Nie staram się po prostu nadrobić to, co oni do mnie mówią, żeby przynajmniej było to samo. Nie chcę takiej sytuacji, że po prostu nie będę mógł się z nim dogadać, bo on będzie mi tu po filipińsku mówił, a ja co? Będę się domyślał, co on powie, co on powiedział. Jeszcze zapytam, czy dużo jest świąt wolnych od dni pracy na Filipinach cały czas. <laughs> Non stop. Oni tylko tańczą, modlą się, śpiewają i tylko każda okazja, jakieś święto, to od razu kilka dni wolnego. Tak jak Hiszpanie, nie? Nie tylko kościelni. Mają dużo wolnych dni, nie? Obchodzą Wielkanoc, obchodzą. Wszystko wszystkim, ale czy przy takich otwartych przestrzeniach nie wchodzą tam pająki? Oczywiście, że wchodzą i takie duże, takie. I inne żyjątka wchodzą, mamy gekony, lizardy, te jaszczurki. To wchodzą, no to one śpią z nami, tak? Znaczy nie w łóżku, tylko obok albo na suficie. I patrzą się na nas, jak śpimy smacznie. Te gekony, lizardy to najbardziej pożyteczne zwierzątka tutaj u nas w domu. Te koty to się do niczego nie nadają. Te koty to bym pogonił stąd, bo to bezużyteczne jest. Zaraz miłośników kotów. No, ja generalnie nie lubię kotów, ale no, jakbym miał dobrego kota, który spełnia swoją rolę w domu, to czemu nie, no? A nie tylko leży i pachnie. Tak? Te koty, co tutaj są, to są bezużyteczne. One po prostu tylko jedzą i pachną, no. A nie, nie, nie łapią żadnych żyjątek takich jakichś, które nam wchodzą do domu, nie? Za miłość do zwierząt masz sześć plus. O, dziękuję ci bardzo. Kochasz te dzieciaki, choć Vanessa nie jest twoja biologiczna córka. Yy, prawda, że ten, co wychowa, to prawdziwy tata i ty spełniasz się w tej roli. Brawo. A gdzie Ma- Marina?
Wiesz co, no staram się dobrym być tatą dla Vanessy, nie? Jestem też wymagający wobec niej, nie? I taką dyscyplinę też trzymam, bo ona taka czasami jest roztrzepana, po prostu potrzebuje kogoś, kto ją naprostuje, nie? Powie zrób to, to, nauczyć ją, pokazać, nie? Tutaj rodzina czy Danika, oni jakoś tak inaczej do tego podchodzą. Oni w ogóle w żaden sposób nie stresują dzieci. No, <laughs> ja nie, zaraz się hejterzy odezwą. Nie, ja nie stresuję, ale po prostu dyscyplina musi być, nie? Nie może być tak, że mi na głowę będą chodzić dzieciaki, nie? Jeżeli mówię Vanessie na przykład, nie wiem, wyciągnęłaś zabawki, jest bałagan, teraz idziesz spać, posprzątaj teraz, no to ona ma to posprzątać, a nie, że ona mi mówi, nie, ona tego nie będzie sprzątać. Nie? A zdarzało się tak. Ja mówię, sprzątasz i koniec, nie? Jak nie chciała sprzątać, ja mówię, dobrze, nie ma problemu, tydzień czasu, zero bajek, nie ma żadnego oglądania telefonu, <laughs> szlaban zaraz. Jak nie chciała, to zaraz szlaban na wszystko. Jak nie chciała posłuchać i tyle. No ja w taki sposób ją dyscyplinuję. No musi być dyscyplina. Słuchajcie, inaczej wychowuje mama dziecko, inaczej wychowuje tata. Tata ma być twardy i tak mi się wydaje, musi... Wchodzi ostatecznie, nie? Jak mama na przykład tam już sobie nie daje rady, dziecko nie słucha i tak dalej, no to nie daje rady, to wtedy wchodzi ojciec i wszystko ogarnia. Tak mi się wydaje, tak powinno być, nie? I oni taki respekt czują do mnie, nie? Ja tylko wchodzę i mówię, o co chodzi, bo Danika czasami, Vanessa coś źle zrobi albo nie zrobi, a Danika e, mówi do mnie, Mariusz, nie? Ja już wiem wtedy, że jest jakiś problem. Ja wchodzę tylko i mówię, czym problem? I już nie ma problemu. Już wszyscy wszystko robią, nie? <laughs> Także dobrze, to jest respekt. Ma tak być. A co do taty, no wiesz, Vanessa to jest... No dla mnie to jest jak córeczka moja, nie? Sobie po prostu nie wyobrażam nie być przy niej, nie? Oli marudna. No, a poza tym, wiecie, ona przychodzi, ona mnie też traktuje jak tatę, nie? Następne pytanie, Mariusz, jak Ombok reaguje na nowego członka rodziny? To już ci mówię. Na początku, jak, mu, jak go pokazałem, powiedziałem, nie dotykaj, no to on uważał, nie dotykał, ale patrzył się spod oka i był trochę zazdrosny. No to Teraz już chyba mu ta zazdrość przeszło, już zaakceptował psa. Wiecie, jaka jest Tosia, to malutki szczeniaczek, ona się chce bawić ze wszystkimi i wszystkim. I podchodzi czasem tam do Omboka, no i chce się z nim bawić. No i jak za blisko podejdzie, no to Ombok szczeknie na nią. Raz chyba nawet tak skoczył z pyskiem do niej, jakby ją chciał ugryźć, ale nie ugryzł jej. Ją po prostu pogonił, postraszył, nie? Żeby mu dała święty spokój. On taki staruszek, ona młoda, wiecie. Denerwuje go po prostu. <laughs> Że się chce zbawić, nie? Hej Mario, słyszałeś o trzęsieniu ziemi w Tajlandii? Tak, słyszałem, to widziałem w newsach. To wyście mi powiedzieli o tym trzęsieniu na live'ie. No tragedia, nie? Słuchajcie, bardzo dziwne uczucie jest, jak, jak jest trzęsienie ziemi. A jeszcze takie duże, to już w ogóle, to naprawdę... Boże kochany, nie chciałbym być w dużym budynku, takim wysokim, jak jest trzęsienie ziemi. Chociaż raz, to było na D J Vlog chyba, co mieszkaliśmy w tym apartamencie po Jasiu. On na, na skraju, to na kanale Mariusz Szpakowski chyba jest. Mieszkaliśmy na skraju i ten dom pobudowany na takich postach, ale duży bo domek, nie? Taki dwupiętrowy chyba. Na takich postach, a te posty jak patyki. I wtedy było trzęsienie ziemi, nie? My żeśmy siedzieli, ja mówię, nie, no zjedziemy tą chatą do morza, nie? Zjedziemy, nie? I to się, a to tak chodziło. Cały dom na tych, tych, a ja mówię, normalnie tragedia, nie? Ja to się już przeżegnałem, mówię, będzie zjazd. <laughs> Ale nie. Udało się. Ale w życiu mnie pobudował domu tak na, na, na stoku. Zresztą ziemia się też obsuwa, ale tam nie ma akurat, nie może się obsunąć, bo tam, znaczy, może może, bo to taka skała, e, skała, nie? Na skale wybudowana, no a skała też się może oderwać. Czy coś się mówi u was o Trumpie, czy ma to wpływ na Filipiny? Wiesz co, nie, nie mówi się o Trumpie, zresztą ja nie oglądam filipińskiej telewizji, no ale nie słyszę tutaj Filipińczycy, żeby rozmawiali, jeszcze przychodzą ci ludzie, odwiedzają Marinę, tak, czy tutaj do Bondona i rozmawiają na różne tematy i nie słyszę, żeby o Trumpie tam dyskutowali. Generalnie po prostu Filipin to akurat nie dotyka i nie interesuje. Boom! <laughs> Dobra, jak coś jeszcze będzie dzisiaj, nie wiem, się działo, to pokażę, jak nie, to tyle na dzisiaj. I zapraszam na kolejny odcinek jutro. Bye bye.